Czy jest możliwe rozwijanie bankowości cyfrowej przy zachowaniu autonomii poszczególnych banków spółdzielczych?
Mamy dobrą sytuację, jak chodzi o bankowość spółdzielczą, ponieważ te ostatnie 2 lata generują na tyle wysokie wyniki, że stać nas na pewne projekty w zakresie technologii, a konkretnie informatyki w bankach spółdzielczych, nawet przy tym rozproszonym systemie, który mamy, czyli opieramy się na 4 podstawowych dostawcach i czy nam się to będzie podobało, czy nie, no musimy bazować na ich rozwiązaniach. Po raz pierwszy mamy sytuację taką, że mamy dobre wyniki banku, czyli mamy możliwość sfinansowania takich projektów i dwa, mamy również w grupie BPS nową umowę zrzeszenia, która poprzez projekty zrzeszeniowe umożliwia wspólne działanie na rzecz poszczególnych grup banków, którzy mają tych dostawców typu Asseco, właśnie Novum, Softnet i IBS. To uważam, że to jest szansa na zrobienie takich projektów zrzeszeniowych, które by konsolidowały te trzy systemy i przy zupełnie innych kosztach funkcjonowania tych trzech czy tych czterech podstawowych systemów. Dlatego, że te systemy rozproszone z jednej strony są bezpieczne, bo w razie awarii to kłopoty ma tylko jeden bank, no ale niestety one są bardzo kosztowne i sprowadzenie tego do poziomu zrzeszenia, który by to koordynował z takiej powiedzmy wspólnej naszej belki, to spowodowałoby istotne ograniczenie kosztów. Myślę, że to jest szansa, no, ale tylko poprzez projekt zrzeszeniowy. Dlaczego poprzez projekt zrzeszeniowy? No dlatego, że jeżeli to przejdzie przez Zgromadzenie Prezesów, to każdy z banków spółdzielczych ma obowiązek uczestniczyć w tym projekcie i go sfinansować, co było dawniej barierą. Dwa, drugi temat. O ile dawniej czekaliśmy na bank zrzeszający, który miałby pomysły na ten temat, tej informatyki tak szeroko pojętej, to teraz nawet grupa zarządu banków spółdzielczych może taki projekt również przeforsować i znaleźć finansowanie wśród banków spółdzielczych. Jest to, uważam, szansa, którą powinniśmy wykorzystać. Cyberbezpieczeństwo, fraudy, biometria, monitorowanie pewnych transakcji przez jedną bramkę, która byłaby stale monitorowana na poziomie zrzeszenia. Są projekty, które są do wykonania i wcale nie były to duże, kosztowne projekty.
No ale nie lepiej jest, żeby był jeden dostawca dla całego zrzeszenia?
Nie, mamy przykład teraz w poniedziałek ataku na jeden z banków. Co to spowodowało? No to oczywiście spowodowało to problem lokalny, ale jeżeli mielibyśmy jeden wspólny system lub został zahakowany, to w tej chwili 400 banków w Polsce miałby podobny problem, więc skala tego byłaby nieporównywalna. Więc przynajmniej tak mnie uczono zawsze, że systemy rozproszone są bardziej bezpieczne, ale oczywiście kosztowne. Zawsze potrafią się ustabilizować po jakimś czasie szybciej niż system centralny, który oczywiście łatwy do zarządzania, wygląda na to, że mniej kosztowny, ale jak z punktu widzenia stabilności systemu nie do końca tak może być. No zobaczymy, co to będzie dalej, bo na razie nie mamy nawet specjalnych środków, żeby zbudować jeden wspólny system, bo co zrobić z tymi systemami, które mamy dotychczas? To jest tak, jak to powiedział na tym spotkaniu dzisiaj na konwencie profesor
Kutyłowski?
Tak, to się nazywa ta stara technologia, ona się ciągnie za nami, nie bardzo wiadomo, co z nią zrobić. No bo przecież budujemy nową, ale musimy bazować na starej i żeby zbudować system nowy, centralny, to coś z tymi dostawcami naszymi, którzy na tej chwili, z którymi współpracujemy, musimy ich przesunąć na czas wdrożenia nowego systemu. I to jest problem, którego na razie nikt nie potrafi rozwiązać.
A od strony klienta, czy <clears throat> będą różnice w przyszłości, jeżeli chodzi o wygląd stron, o sposób korzystania z bankowości elektronicznej, w ogóle bankowania, w związku z tym, że jest tych czterech dostawców?
To jest kwestia standardu. Przecież każdy z dostawców w ramach swoich systemów może nam zrobić taką samą szatę graficzną, czy do bankowości mobilnej, czy do strony internetowej. To nie jest problem. Żaden. Tylko problem jest jakość naszych usług. To znaczy, weźmy to na przykładzie Orlenu. To <laughs> oczywiście przykład może być naiwny, ale proszę zobaczyć, dlaczego korzystamy ze stacji orlenowskich, pomimo tego, że właścicielami tych stacji są różne podmioty. Dlatego, że mają jeden standard. Jeżeli mielibyśmy wspólne logo i zdefiniowane, co rozumiemy przez pojęcie zrzeszenia i w każdym banku spółdzielczym byłby podobny standard, to ten efekt byśmy osiągnęli. No niestety są różne banki o różnych prędkościach, jak chodzi o usługi i tu z tym jest mamy kłopot. Więc nie możemy też tak jeden do jednego stosować pojęcie zrzeszenia i grupy BPS, no z tego powodu, że jeszcze nie wszystkie banki są gotowe na tego typu rozwiązania. Bo oczywiście to wymaga oddania pewnej autonomii na poziom banku zrzeszającego.